Ja Janusza, a ty nawigację, czy ja nawigację, ty Janusza?
Nie ma problemu, może być nawigacja Janusza.
Tu, zobacz, widzisz tą dźwignię?
No.
Wsteczny.
<laughs>
<laughs> Nie da rady tego do tyłu ruszyć. Też chyba ze 350 kg to waży.
Ej, kurwa. Nie tak, ty.
Penisie.
Ty penisie.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, jedziemy na czuja, bo to widzę, że już mnie zdenerwować zdążyło.
Już się zaczynasz denerwować. No to nie.
Już mnie, to nie warto. Będziemy improwizować. A ty o której musisz być?
Ja nie mam limitu.
Nie masz limitu.
No.
O, fajnie.
Znaczy tak, dobrze, tak, żeby mnie dzieci jeszcze poznawały. No <laughs> w sensie, no, żebym się nie zmienił za bardzo, nie?
Ale wiesz, 1.8 to momentum może mieć naprawdę kupę.
160 mam momentu.
No to trochę kurwa jest.
Zobacz, popatrz na tą kierownicę, zobacz.
No widzę, widzę. A on też szybuje przy dodawaniu gazu?
Tak, kładzie się na lewo, patrz.
A na lewo.
No, o, ale silnik jest niemiłosierny po prostu, ja pierdykam.
No elegancko.
Cały ten motocykl to jest w ogóle ewenement. Niesamowita maszyna. To jest tak jak trochę na żywym koniu byś jechał. Musisz go tak, ja, aś ty, aś ty, aś ty.
Ale fajny jest, mi się podoba.
Musicie się, no ma charakter, nie ma charakter.
Ma charakter, ale ma k***a blok silnika.
To wszystko to jest silnik, tu jest tylko bak i siedzenie i to wszystko, nie?
A on jest hardtail?
Nie, no ma przecież zawsze hardtail, motocykl w dzisiejszych czasach, na tych dziurach.
A jak nie ma? Nie robią, przecież robią.
No może ktoś robi, ale kto to kupi, no. To byś kręgosłup po jednej przejażdżce byś miał do wymiany, tak?
No to prawda. Te customy, te choppery to są hardtaile przecież.
No tak, ale to nikt tym nie jeździ, to stoi tam na tej wystawie i chodzą i patrzą.
Jak nie jeździ?
O, ten ma czaszkę namalowaną, ten ma kurna konia z piorunami.
O, super.
<laughs> I to do tego służy, a nie do tego, żeby zapierdolić na tym, nie?
A ile on waży?
No ze 340, 350.
O
Q GTL-em 1600 udało mi się przy starcie, że poleciałem na kole trochę, ale to już jest ewenement, bo koło akurat złapało. Z reguły się pali laciek, a tu jeszcze jest coś dziwnego, bo tu dali 180 i w ogóle zobacz, 19 cali, 16 cali.
No ta.
To jest też tak zrobione, nie wiem. Po prostu w cały świat jest ten motocykl.
Nie, no super. Wyglądasz przepięknie.
<laughs> I chyba o to w tym chodzi po prostu, żeby sobie o zdjęcie zrobić, coś.
Tak.
No widzisz?
Tak.
O, dobrze, ale mi rozwibruje mi pasztet dobrze. Jak tu dajesz gazu, to po prostu jakbyś na pralce siedział i by się buty prały. Takie jest wrażenie.
Ty, no mi to pokazuje 16 stopni teraz, ja nie ogarniam.
Ja nie mam nawet takich rzeczy jak termometry tutaj. Tu jest tylko silnik. Jak ci zimno, to możesz sobie usiąść na cylindrze, bo tak wystaje. <laughs> Odcina, rozumiesz, na 5,5 tysiąca obrotów, ale wygląda jak lokomotywa dosłownie, nie?
Nie, fajnie wygląda, naprawdę fajnie wygląda. A ty wachę masz?
Nie wiem, bo nie ma wskaźników żadnych.
No dobra, ale tankowałeś coś?
Tak, rano do pełna. Żeby to nie było, że 3 razy muszę do Łowicza zatankować. Koreczek to tu jest normalnie jak od butelki. Nakręcasz, odkręcasz. Każdy może ci odkręcić korek i ukraść.
To Sikać. I nagle mi się wyświetliła ta restauracja. My tam kiedyś byliśmy, podjechaliśmy, zrobiliśmy rundkę i zawinęliśmy jakieś, nie wiem, 10 lat temu.
Ale jedliśmy tam, nie?
Nie, nie jedliśmy, my tylko zrobiliśmy rundkę i polecieliśmy. Ja jeszcze miałem CBR-kę białą, ty perełkę.
A, przejechałeś tam już.
A potem. No tak, ja już jestem tutaj.
Ja offroadem jadę, tu po kamieniach. Zatrąb, jeśli masz małego. <laughs> Życia nie oszukasz, no.
Ja to generalnie szanuję.
No to stajemy czy nie?
Na chwilę chcę zobaczyć, jak tu się wpisze T. O, pojechał.
Kamiś, może ja pokieruję nas, co?
Nie, wszystko jest dobrze.
Nie. Okej.
To za chuj nie jest ta droga, którą ja chciałem jechać.
Okay. Może się jeszcze ci uda. Czy mam prowadzić, czy nie?
Nie.
Ja jestem głodny, kolego. Ja nie jadłem nic od rana, także nie zrób mnie w bambuko.
No to hopsa, hopsa, no. No to nie stoimy, jedziemy.
Teraz to ja to muszę zakręcić śmigłem, żeby odpalić, ty myślisz, że to tak se startuje.
No co ty, Piotruś, nie ufasz mi, mordo?
Coś kurna mi się zdaje, tego jedzenia to ja nie zobaczę. W domu kanapkę zjem, jak wrócę dopiero chyba. Co to za krew była? Ja pierdykam.
A ja lubię czasami tą drogą pojechać, bo tu jest tak właśnie, jak widzisz.
Ty to jak wybierzesz, Kamil, drogę, to jest... Nie, super, naprawdę. Nie dziwię się, że lubisz tędy jeździć.
Uwielbiam, słuchaj.
O, ja pierdolę. Powiem ci, dawno się jadąc na wprost tak nie zmęczyłem. Nie, tak, skradła twoje serce ta droga, teraz wiem czemu.
No to może faktycznie to jest hardtail, słuchaj, jak ty tak cierpisz tam.
Nie wiem, a może to jest imitacja sprężyny tylko. <laughs>
Gdzie my jesteśmy? A środkiem jakbyś spróbował może.
A, dobrze. A co tam na środku jest? O!
Nie wiem. Tylko teraz nie środkiem, bo jedzie jakiś taki skurczyn.
A, ja chyba już wolę na czołówkę pojechać. <laughs> I raz ja porządnie i koniec. Będę się męczył teraz całą drogę.
Ojejku. No i tą drogą.
O, czekaj, ja cię k***a zabiorę na wycieczkę. Czekaj, czekaj. Ja wezmę KTM-a, ty weźmiesz Ducati, pojedziemy k***a. To ci dam. Z lasu cały dzień po lesie będziemy k***a jeździli.
Ojejku. Ale słuchaj, to absolutnie nie jest tak, że...
Ja już zaczynam widzieć, o co chodzi z tą dzisiejszą wycieczką. Ty jesteś po prostu mściwy taki, taka szuja mściwa.
To... <laughs> Nie jestem, no. Myślę, że spoko. Ale jesteś źle ubrany, ja to ci pożyczę koszulę do tego.
Ja jestem bardzo dobrze ubrany właśnie.
Tak?
Tak, ja nie jeżdżę w koszulach.
Dlaczego?
Bo nie mam. <laughs>
<laughs>
Ej, dziewczynka.
Cześć, cześć. Tu jest cieplej.
Mi tam cały czas jest ciepło. Ty to ty taki zmarzluszek jesteś.
Aha. No bo ta koszula to jest tak na takie upały, wiesz?
Bawełnę masz dzisiaj jako warstwę ścieralną.
Nie, tam jest taka...
Tak, tak, ja wiem, nić kewlarowa, ja wiem, tak. Ochraniacze nawet na łokciach nie zostają, jak się wyjdziesz, także...
To prawda.
Miło się na niego patrzy, przyznaję.
Tak, ja też lubię na niego patrzeć.
<laughs> I koniec.
<laughs>
Uważaj, bo tu jest ten bardzo duży próg zwalniający.
Co jest? Ja p***ole, ja omijam to tędy. <laughs> Tylko dla motocykli i rowerów, zobacz. No to dobrze. O, tak.
O, ja też muszę oderwać.
Fajny, fajny. Lubię takie motocykle, że się nie możesz doczekać, kiedy będzie przerwa. <laughs> Zamiast w drugą stronę, że się nie możesz doczekać, kiedy wsiądziesz, to...
Fajnie.
Bardzo fajny, taki jest w sam raz.
1 hour later.
Dobra, i co ja teraz muszę, kurwa, wsteczny, żeby stąd wyjechać, czy co? Nie, płasko jest. Tam jadę, patrz, 350 kilo, kurwa, w nogach dynamit. Dobrze, że jakby było pod górkę 2 stopnie, to już nie dał rady. <laughs> Bar, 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 bar.
O, tu masz skarpetki Syntex po lewej stronie fabryka.
Super, zawsze chciałem zobaczyć. Zostawię Ci na razie z kontrolą trakcji i na tej mapie no najmocniejszej, no bo to Cię nie zaskoczy niczym zasadniczo.
No tak.
No.
Dobra, pokaż jak to jest w ogóle. Czekaj, gdzie tu jest wyświetlacz biegu? A, dobra, jest.
Tu jest. To duże, nie?
Widzę, widzę.
I już.
Rozumiem.
Ty, ale to jak wsiadłem do ciebie teraz, to jak na jakiś skuterek bym usiadł.
Inaczej troszkę.
Taki, <laughs> no naprawdę, to takie, jakbym motoru nie miał w ogóle.
<laughs> Jak na mietle. Ja tutaj nie wchodzę. A, dobra, tu jest. Dobra. Przecież wiem.
Ale masz fajniutki quick shifterek, ekstra, takie lubię.
Tak, tak, to prawda.
Fajny masz. <laughs> Ale koszula ci pasuje.
Ale wiesz co, on mi pokazuje, że nie ma kluczyka. To tak ma być?
O, k***a, tak, bo ja mam kluczyk.
<laughs> Znaczy, wiesz co, ja ci powiem tak.
<laughs>
To jest motocykl na takie miłe pyrtum pyrtum właśnie.
No to poczekaj, jakbyśmy po dziurach teraz pojechali. To byś zobaczył pyrtum pyrtum.
Pyrtum pyrtum.
Jak tu sobie wybrałeś najbardziej premium asfalcik, jaki możesz, to w okolicy.
Podoba mi się, bardzo mi się podoba. Masz rację, on absolutnie nie jest nijaki. Ma taki charakter.
Zaraz skrótem pojedziemy do lasu.
<laughs>
Ja sobie na wygodnym offroadowym Ducati pojadę, a ty tym pojedziesz. <laughs> Ale ma się takie wrażenie trochę na Ducati, że się siedzi na motocyklu, a nie w motocyklu, nie?
Tak, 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 tak. Jak ja go kupiłem, to się jak na miotle czułem.
Jak jedziesz, no to nie sposób dwa razy nie spojrzeć. Siedzisz na bloku silnika po prostu i tyle.
No, zajebiście, zajebiście.
Silnik i koła.
Kurna, ja lubię jednak pojemność, wiesz, i te masywne cylindry tutaj, one mi...
Tak, no tak, tak.
Podoba mi się, naprawdę mi się podoba.
Szczególnie jak ktoś ma małego, to tak.
Tak, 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 wszystko się zgadza.
<laughs> No jest egzotyka fajna, nie?
Tak, tak, zdecydowanie. Czemu my jedziemy za samochodami?
No, ty prowadzisz. Wsiadłeś na cruisera i zamulasz od razu. Nikt ci nie kazał <laughs> nawet, no.
Znaczy wiesz, do takiej jazdy jak teraz, tak? Jedziesz sobie pustą drogą,
No tak, ja po dziurach tu k***a dojechałem, a ty po gładkim sobie pięknie wrócisz, tak? No, super. <laughs>
a może to po prostu jest twoja pokuta była.
Za co?
Za te wszystkie lata mojej krzywdy.
Za to, że być wspaniałym przyjacielem, tak? Cudownym kochankiem. <laughs> Tak, za całą moją dobroć mojego serca. To jest pokuta jeszcze potrzebna. Pięknie, dobrze. No fajnie, żeśmy skoczyli się na obiadek, podobało mi się.
Tak, bardzo przyjemnie.
Można się zrelaksować, taka wycieczka. Cyk i cyk.
Aha.
Weź łychę teraz otwórz, zobacz, jaka łycha jest w ogóle, za stopkę.
O, ty, on poleciał.
No kładź, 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 nie poleci, kładź, tak, kładź, kładź, tak, on się op tego, tak, kładź, kładź, dobra.
Tak? Tak ma być? Tak ma być? Jo.
No.
O, moja dupa. O, fajne. O, fajne. Będę polecał. Upa. Spoko, spoko. To wszystkiego dobrego i do zobaczyska.
Tak jest. Wszystkiego dobrego i heja.
Cześć. <laughs> Hej.
Głupio to jest z tym, że pod tą ręką jest gaszenie.
Jest niewygodne, trzeba przekładać sobie ręce.
Dam mu, jak tu 2 litry mam wlać, to
Powinniśmy i tak to dzisiaj wyjeździć.
2 godzinki pogumujesz i nie ma kurna wachy. A doleję, bo ja mam na dole w cycuszkach tylko już. Co, już? Koniec imprezy?
6 litrów, położyć to.
Uszt!
<laughs> To jest fajne.
Za mało gazu, ona tak nie lubi.
No.
Tutaj ja nie przyspieszam, tylko kapeć zaczyna mielić, nie?
No, bo tu nie ma przyczepności żadnej.
Matko, jakie to są motory. Jak tu byśmy zakładali sobie jakieś akrapy albo aroły, o Jezus!
Powiedział.
Nie, ja nie wiem, co to na mieście, to ja nie wiem. Szczerze powiem ci, bym się trochę cykał. No przecież tym się nie da tak jechać, żeby prawa jazdy nie zabrali. Co mi powiesz o ciśnieniu? Mniej czy więcej, czy na razie testujemy dalej?
Chyba nie najgorzej, wiesz, strach kurde później jest, żeby nie porwać tych desek, nie?
Nie mam wyrazu uznania.
Ale miała minę. Jak to się mówi, z tyłu liceum, z przodu cmentarz.
Odwróciła się z miną jak strzyga po prostu.
Ta, aż mi medalion zatelepał. <laughs> Cześć! O, będzie palił.
No ale przód miałem na maksa zaciągnięty. O, zobacz, co się dzieje.
Znaczy się technicznie musisz zrobić, nie? Wstać do przodu, żebyś go bujnął i wtedy odpalił, nie? O, no i teraz i jedziesz. No i elegancko. Bez bujnięcia nie pójdzie, bo jest za tempo.
Tak, trzeba go oderzyć to.
Ja pierdykam, jakie habazie.
O ja pierdzielę, 2 metry wysokie.
Po co ja tu jadę? <laughs> A, ktoś tu jechał, rzeczywiście. No na KTM-ie na stojąco wygodniej. Nie mogę powiedzieć, że nie.
No zdecydowanie wygodnie, tu jest za nisko kierownica.
Muszę tu się zgarbić, zgiąć cały.
I nie macie czego trzymać tymi nogami.
Nogami, no to tylko tam przy kostkach się trzymam, nie? Tu gdzie mam kolana, to już nie ma motocykla. Gdzie?
O kurwa pierdzi.
Ta, nie wyjedzie tak. To jest fajnego w tym motorku. Przeniosłem go przez kolejne.
No tak. Tu jest dróżka normalna.
Ajajajajaj. Te kolce mi prosto na twarz poszły. A ja mam okulary.
Chłop rozwiany. Ole, niebieski dym leci.
Bip, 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 bip. <laughs>
O, coś mi się z hamulcem stało. Pierwsze 3 uderzenia nie było hamulca.
Klocki to masz nowiutkie. Pokaż, weź nogę. Nie, no właśnie, bo masz użyganą pompę.
Tam se podciekało, wiesz?
Weź nogę.
Wiesz, co się pewnie stało? Wydaje mi się, że pewnie się płyn skończył.
Nie masz w ogóle w tym, chłopie. Nie masz płynu. Chodzi ci do końca i fizycznie jest puknięcie.
Tak.
Nie kompresuje nic. Musisz uszczelnić gówniarza, nie?
O, była piaskownica, jest ciekawe jak na tych oponach w piasku.
No właśnie. Zaraz tam się Na gładkiej oponie, zobacz.
To jest ładna woda, fajna. Nie ma wody, Piotruś, tutaj na przejeździe.
Ole, załapałem głową w gałąź.
No, nie ma nic wody.
Wyschło wszystko?
Sucho, tak.
To tu nie ma żadnego znaczenia te oponki. Ja myślałem, że na tych oponach to będzie o jak trudno, a tu woda płynęła.
Zobacz, ta, aż mi koło się zakopało całe. Kotek, uważaj.
<laughs> O, to dobre może, to tej prędkości to już działają siły.
Dzieciaczkowi wziąłeś kupił te kładzika małego.
Tu to wiesz, to na te nasze to jest dosyć nudno, ale możemy sobie podjechać tam.
Nie nudno, na tym po piachu posypanym betonie chętnie zobaczę, co się wydarzy.
<laughs> No ja też.
Kleją, zobacz, na zero gazu wjechałem.
No zobacz, celowo nie dodaję gazu specjalnie.
Tutaj, stąd rogacz, tu się wybił i poszedł pionowo tam pod górę, przede mną.
Ale przesuszone tu jest wszystko. Ale idzie, zobacz te oponki.
A co tu jest zbudowane?
Tylko że to kurde na trajektorii tu.
To jest jakaś baza zbudowana.
No zobacz, jak tu się kurna ktoś wpierdzieli na wprost.
Dobrze, żeśmy tego nie pojechali na pałę.
To jest coś podejrzanego.
I to jeszcze zobacz, kolcami, badylami w tamtą stronę.
Ale...
Ta moja przednia opona, ci powiem, puszcza. Jak się robi to głębokie, to ona mi puszcza.
Tak.
Zobacz. Teren wojskowy. Ty, nowe te tablice są.
I tak, coś tu jest. Jakieś tu kurna te podchody robią chyba z tymi okopami.
Tył opona spoko, przód, tak jak pisali tam, no że pozostawia do życzenia rzeczywiście w terenie. No ale to nie była kupiona po to, żeby była w piachu dobra. Taką to już mam.
Trzymasz pieska? Piesek się już...
U, przód mi piszczał, słyszałeś?
To co?
To było przodem.
O, nieźle. No, zabytek to on będzie szanował.
O kurna, Poldar. Bym głową do osób.
<laughs> I to na tryplaczku twoim, zobacz.
Siema.
Na twoim tryplaczku tu jest.
O kurczę, pięknie.
Jak w Wietnamie gdzieś płynie rzeczka sobie, kurna. Drugą mańkę.
Krzesło, widziałeś? Krzesło leży w tej wodzie.
Widziałem, tak. A tam. Tak.
Tamtą drogę musisz jechać, tamtą, nie? Zresztą poznasz, wyjedziesz u siebie na osiedlu, no.
No tak, tak.
Ja zawijam z powrotem tą drogą.
No i dobra, na razie.
Na razie, ho.
Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way.
Aha. Yo, co to jest takie czarne i szybkie? Luczyn dosiada i zamyka szybkę. Ludzie, lepiej uciekajcie z ulicy, bo z daleka słychać, jak czarna perła ryczy. Wszystko zapięte, o, manetka w rękę. Prawa jazdy nie zabrali mu jeszcze na szczęście. Lepiej zapinaj pasy, chociaż tutaj ich nie ma. Polski Ghost Rider stary, to nie ściema.